W ciągu 14 lat emerytury August Kowalczyk spotkał się z młodzieżą 6031 razy. Jak sam twierdzi, bardzo ceni sobie te spotkania, które traktuje jak przedłużenie swojej kariery aktorskiej. Swoimi wspomnieniami z okresu II wojny światowej podzielił się z młodzieżą szkolną znany aktor filmowy i teatralny pan August Kowalczyk. Niektórzy kojarzą go z postacią wójta z filmu Chłopi lub z oficerem gestapo ze Stawki większej niż życie. Niewiele osób natomiast wie, że był on również więźniem obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu, z którego udało mu się zbiec. Młodzieży podobała się taka forma przekazywania wiadomości historycznych. Sprzyjała temu kameralna atmosfera i niezwykle miłe usposobienie
Dużo jeszcze masz?
Nie.
Przekroczyliśmy granicę polsko-słowacką, przeszliśmy prawie całą Słowację i w pobliżu granicy słowacko-węgierskiej zostaliśmy aresztowani przez ówczesną faszystowską słowacką żandarmerię, która w tym czasie kolaborowała, która w tym czasie współpracowała z hitlerowcami. To też natychmiast odstawiono nas z powrotem do granicy słowacko-polskiej i tam wydano w ręce Niemców, konkretnie niemieckiej Straży Granicznej, tak zwanego Grenzschutzu. A Grenzschutz zadbał już o to, żebyśmy jak najprędzej znaleźli się w więzieniu. Od granicy 17 km, miasteczko Dukla. Tu więzienie takie gminno-powiatowe, parterowy budynek, 4 cele, jeden klucznik, Polak zresztą, a w tych celach już około 80 podobnych do mnie przestępców, bo oczywiście w oczach Niemców uchodziliśmy za przestępców. To przeważnie wojskowi, tylko dwóch jeszcze takich młodych chłopaków jak ja. W czasie miesięcznego pobytu w więzieniu dukielskim zostaje nawet w pewnym okresie przez żandarmerię niemiecką. Rozpoczynają się przesłuchania w Gestapo. W związku z tym mój pobyt w Jaśle przedłuża się do 5 miesięcy i dopiero w połowie listopada idę, jak to brzydko, bo niepoprawnie po polsku, mówiło się w żargonie więziennym, idę w transport, czyli jadę do następnego więzienia. To jest Tarnów, ale to już króciutko, bo troszkę dłużej jak 2 tygodnie i znów w nocy, z 3 na 4 grudnia. Ładują 100 więźniów na ciężarówki, jestem w tej grupie, wiozą na stację kolejową Tarnów, na bocznicę towarową, po 50 do 2 wagonów towarowych, zamykają, plombują i już pod strażą SS i żandarmerii jedziemy nocą w nieznane, aby nad ranem znaleźć się na stacji kolejowej, na której murze widnieje napis Auschwitz. Niewielu wtedy wśród nas było takich, którzy wiedzieli, że Auschwitz to po prostu niemiecka nazwa Oświęcimia. Jeszcze mniej było tych, którzy wiedzieli, że tam w tym Auschwitzu, w tym Oświęcimiu jest obóz koncentracyjny. Przekonałem się o tym po 4 godzinach, kiedy ogolony, ostrzyżony w pasiaku z numerem na piersi stałem na placu apelowym obozu koncentracyjnego Auschwitz. I tak na dłuższy czas został skreślony August Kowalczyk. W to miejsce zaistniał Häftling 6804, czyli
Szerszej publiczności jest pan najczęściej kojarzony z postacią wójta z Chłopów. Co oprócz
No, częściej z esesmanami różnymi, <laughs> wie pan, które dosyć dużo mam w swoim repertuarze. Ale z wójtem też. Ja sobie zresztą tę rolę cenię wójta w Chłopach.
spotkania, które pan teraz przeprowadza z młodzieżą, nie są związane z aktorstwem czy też teatrem. Czego one dotyczą?
To znaczy pośrednio są związane z teatrem, dlatego że prezentując temat, który jest moim tematem życiorysowym, prezentując taki recital aktorski pod tytułem 6804, czyli z pamięci gawęda osobista Augusta Kowalczyka, byłego więźnia KL Auschwitz Oświęcim. Prezentując ten program, posługuję się warsztatem aktorskim. Powstaje taki spektakl jednoosobowy, który ma doprowadzić do tego, że młodzi ludzie słuchający coś przeżyli w czasie tego spektaklu, a potem, jeżeli się uda to, a przeważnie się udaje, każdego stać na jakąś ogólną refleksję w zależności od jego poziomu intelektualnego.
Jak młodzież podchodzi do tematów wojennych, które są dość odległe już historycznie?
Wie pan, młodzież podchodzi bardzo różnie, to znaczy, jeżeli się wykorzystuje ten temat do natrętnego dydaktyzmu jakiegoś na zasadzie walczyliśmy, cierpieliśmy, postawy patriotyczne i tak dalej, no to młodzież nie akceptuje takiego wariantu tego tematu wojennego. Natomiast jeżeli, tak jak ja próbuję po prostu opowiedzieć przygodę młodego człowieka, który jest ich rówieśnikiem i przygoda jest na tyle atrakcyjna, że jest bowiem sensacyjną sprawą, bo poza tą wędrówką taką na zachód do wojska we Francji, potem to wszystko nie wychodzi, zaczyna się więzienie, zaczyna się obóz koncentracyjny, ucieczka z obozu, potem cała historia przechowywania się, aż do właściwie zaprzysiężenia w Armii Krajowej. Jest to rzecz, której oni słuchają znakomicie. I może jeszcze do tego, poza tym warsztatem aktorskim, którym potrafię, bo ja im muszę coś zagrać, inaczej bym ich zanudził przecież. Poza tym jeszcze i poza samym tematem, ta sprawa, że ja nie muszę z nimi długo nawiązywać kontaktu, bo pada hasło stawka większa niż życie i już nie jestem dla nich anonimem, już wiedzą, jeszcze tutaj ta zbitka taka przewrotna, znany esesman, tu się okazuje więzień KL Auschwitz.
Bardzo dobrze słuchają, bardzo dobrze.
Czy oprócz spotkań z młodzieżą nadal pracuje pan zawodowo?
Nie, ja od 14 lat jestem na emeryturze. Jak skończyłem 60, skorzystałem z tego przywileju, że mogłem odejść i przestałem pracować w teatrze na etacie, ale robię to, co robię tutaj. To dzisiaj było 6031 spotkanie moje. Mam ponad 40 województw, ponad 6000 szkół odwiedzonych, więc odwiedziłem. Także no to jest duża robota, którą sobie wypełniłem ten okres tych lat na emeryturze. Poza tym napisałem książkę na ten temat. Nazywa się to Refren Kolczastego Drutu. Wydałem jeszcze tomik poezji, także ten okres trochę się zmieniły tylko materia działalności artystycznej, ale dalej to trwa.
Jak pan ocenia obecną sytuację teatru w Polsce?
Wie pan, trudno mi jest oceniać, dlatego że ja jestem poza teatrem. Nie mam żadnego kontaktu z teatrem, więc to trudno mi to <clears throat> oceniać. Ja muszę powiedzieć, że trudny czas jest dla teatru, to tylko to wiem, bo widzę, co z kolegami się rozwija. Także to w tej chwili tak jakby ten okres takiego kryzysu i takiej zapaści jakiejś, to on się kończy właściwie. Już coraz więcej tych ludzi, którzy podnoszą głowę w sensie artystycznym i coś robią, i coś z tego wychodzi.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo proszę.